Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Retro. Słuchajcie, dzisiaj bawimy się znowu Kung-Fu Flashem, choć nie będzie to ten odcinek, który zapowiadałem, że będziemy się tam łączyć z PC-tem i próbować coś tam zrobić. Ten odcinek sobie odkładam może na przyszły rok, natomiast w tym roku jeszcze zrobimy jeden odcinek, ponieważ po tym odcinku, który nakręciłem ostatnio, znalazłem jedną dość ciekawą rzecz, którą się za chwilę zajmiemy. Słuchajcie, ale zanim do tego, to się chciałem Wam pochwalić, ponieważ kupiłem sobie Raspberry Pi czy Raspberry Pi 400, czyli ten komputerek taki, który porównywany jest właśnie do Commodorka, na którym niektórzy budują jakieś systemy retro, tak, albo na RetroPie, albo wręcz na jakichś emulatorach. Widziałem, jak ktoś tam Amigę stawiał, tak. Ja nie wiem, czy będę go wykorzystywał właśnie w ten sposób, ponieważ no, kupiłem sobie pełny zestaw z podręcznikiem, ze wszystkim i myślę, że chciałbym go wykorzystać tak bardziej edukacyjnie, tak. No i właśnie na moim kanale edukacyjnym, takim dla dzieci, umieściłem odcinek z rozpakowywania tego komputerka, więc jakby ktoś tam chciał sobie to zobaczyć, to zapraszam. Natomiast no, dziś chciałem mówić o Kung-Fu Flashu i o jednej ciekawej rzeczy, którą tutaj znalazłem na stronie właśnie Kung-Fu Flash. Mianowicie jak sobie wszedłem firmware, ostatnio go aktualizowałem do wersji 1.19, teraz już wiem, że jest wersja 1.20. No to słuchajcie, tutaj pod tą wersją 1.19, z której skorzystaliśmy ostatnim razem, było napisane, że wsparto duże pliki PRG, które znajdują się w czymś takim jak OneLoad64 Games Collection. No i faktycznie wszedłem sobie na to OneLoad 64 Games Collection, no i ktoś tu zebrał właśnie takie jednoplikowe gry, no i zbudował taką kolekcję. Ja tą kolekcję sobie, słuchajcie, pobrałem. Czekajcie, tutaj sobie wyłączymy to. Właśnie ją tutaj widzicie. No i taką, przeglądałem ją sobie ostatnio, no ale taką dość dużą wadą było to właśnie, że no nie było wyszukiwarki plików, tak? A wersja właśnie ta nowa, która się właśnie co dopiero pojawiła, 1.20, podobno właśnie dołącza nam wyszukiwarkę plików. No to na początek sobie zrobimy aktualizację do wersji 1.20. Dobra, no i przejdziemy sobie do tej kolekcji. No dobrze, tylko jak się wyszukuje. Czekajcie, pod helpem sobie zobaczmy. Search. Aha, trzeba po prostu zacząć pisać, tak? Dobra. Czyli na przykład River Raid, zobaczmy, czy jest. Jest. Dobra. Słuchajcie, ogólnie ta kolekcja to super sprawa. Jak mówię, można ją pobrać. Są to gry jednoplikowe, ale nie tylko możemy mieć gry jednoplikowe. Czekajcie, jeszcze na chwilę wrócę do peceta może, bo tutaj gdzieś to mam pobrane. Mianowicie to jest taka no, składanka przygotowana pod różne rzeczy, tak? Oprócz tego, że oczywiście jest wybranych tych plików tutaj pełno, 534 elementy, ale to z folderami, czyli pewnie około 500 gier, no to mamy je przygotowane od razu pod wgranie do tape carta na przykład, tak? Czy też w formie kartów do Easy Flasha, więc możemy sobie albo ładować pojedyncze pliki PRG, albo wrzucić sobie te składanki, mamy tu ich aż 14, widzicie, i wybierać sobie stąd, tak? Mamy też wersje oryginalne, czyli w formie tab, tak? Czyli jeżeli mamy gdzie wykorzystać taką wersję, to też możemy. Dobra. No to dobra, słuchajcie, River Raid. Odpalamy. No i mamy elegancki River Raid, słuchajcie. Dobra, patrzę, czy mi tam nagrywa. Chyba nagrywa. Aha, no mu nie ten joystick. Ale mam tu drugi. No i możemy grać, słuchajcie, w River Raid, tak? Dobra, co tam jeszcze mamy? No tych gier, jak mówię, jest tam bardzo, bardzo dużo. Widzicie, Robin of the Wood. Wszystko w formie jednoplikowej, tak? Czyli albo to były gry jednoplikowe, albo są tam pewnie jakoś, słuchajcie, pocięte na, ale czekajcie, nie tak chciałem, Rick. Mamy Rick Dangerous, mamy wersję pierwszą. Była wersja druga, no to też była w formie jednoplikowców, bo na kasecie była, tak? Ale wtedy była, każdy etap można było wgrać osobno, tak? No to pozwalało nam, słuchajcie, grać na przykład od razu w czwarty etap, nie? Z czasów kasetowych takie rzeczy pamiętamy. Dobra, no ale jest to taka bardzo ciekawa kolekcja, która no świetnie wykorzystuje właśnie tą możliwość Kung-Fu Flasha, czyli wczytywanie plików wczytywanie gier jednoplikowych, tak? No i mamy tego tutaj, powiem wam, że strasznie dużo, co byśmy tu mogli jeszcze sobie włączyć. Patrzcie się, nawet Spy vs Spy. No ciekawe jak to jest okrojone. Taper. No to typowa gra jednoplikowa. Jedna z pierwszych, które grałem na Commodore, w ogóle miałem na jednej chyba z pierwszych kaset. Dobra. No ale faktycznie ta wyszukiwarka jest fajna, bo dzięki temu możemy łatwo to znajdować sobie tutaj rzeczy. Tego nie było jeszcze w poprzedniej wersji, tak? Mamy 1942 na przykład. No i dobra, i możemy pobrać. Fajna składanka, wam powiem. Też wam podlinkuję gdzieś, jakby ktoś chciał sobie pobrać. No i tutaj właśnie ta składanka pokazuje, że tape card, znaczy tape card, <laughs> tape carta nie mam, ale może kiedyś się dorobię, choć generalnie nie jest mi on bardzo potrzebny, nie? Ale że Kung-Fu Flash może być faktycznie takim dobrym kartem dla osób początkujących, tak? Ponieważ, no, zabili mnie.
Ponieważ bardzo łatwo możemy zacząć grać, tak? Wystarczy karta SD, wystarczy wrzucić tu na przykład taką składankę jednoplikową. Pinball, tak? Kiedyś też Wam pokazywałem tą grę też na jakimś Easy Flashowej składance. Na nią trafiłem, nawet nie wiedziałem, że może być pinball na Commodore 64. No czekajcie, jak to się napina. No. Kurczę, grałem w to kiedyś, a teraz nie wiem jak. Znowu ten drugi joystick? Nie, to się chyba z klawiatury gra, ale widzicie, teraz nie wiem, którym klawiszem należy napiąć sprężynę, żeby ją wypuścić. Dobra, ale właśnie, początkujący, tak? A więc tutaj na pewno w porównaniu z Easy Flashem łatwiej jest zacząć, tak? Oczywiście w Easy Flashu też tam pewnie ktoś nam, sprzedawca nam wgra jakieś gry na start, natomiast tutaj możemy robić co chcemy. Słuchajcie, no moglibyśmy spróbować załadować sobie jeszcze któryś od razu z gotowych składanek. Widzimy megowe, no to pewnie literami po kolei, to nie wiem, szóstkę załadujmy. A? Dobra, czekamy chwilę, 1 mega, kilkanaście sekund. No i mamy, słuchajcie, literkę G. Jak widzicie, trafiliśmy. Dobra, G i H. <laughs> Dobra. No i co? Super sprawa, wam powiem. Więc no, ta kolekcja, jak mówię, podlinkuję, bo no, jest fajna, naprawdę fajna. No jak tu zacząć grać? To jest chyba demo, nie? Kurczę, nie wiem. No, bombę muszę jakoś podłożyć. Czekajcie, nie grałem w tą grę, powiem wam szczerze, nigdy. Ona chyba na Atari 2600 była już. Dobra. Uratowaliśmy chłopka. Dobrze. Więc no fajny jest ten Kung-Fu Flash, wam powiem, że na pewno łatwo można zacząć grać. I to jest bardzo duży plus. Kupujemy karta, wgrywamy choćby nawet taką składankę i już możemy walczyć w gry jednoplikowe. Tak, oczywiście Kung-Fu Flash to przede wszystkim obrazy CRT i o tym należy pamiętać, więc nie jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na gry jednoplikowe, ponieważ jak sobie odpalimy te karty przygotowane pod Easy Flasha, no to tu mamy naprawdę poważne gry. Słuchajcie, to nie jest tak, że musimy grać w same takie banalnie proste gry, no bo tutaj no, na przykład takie poważne tytuły jak Zak McKracken, Maniac Mansion zostały tutaj w formie karta zrobione. No i możemy w takie no, poważne tytuły sobie zagrać. Takich gier przygotowanych specjalnie do Easy Flasha jest całkiem sporo.
Więc w takie większe tytuły też możemy sobie zagrać. Fakt faktem, nie we wszystko, tak, to co będzie na dyskietkach, a nie będzie na przykład przygotowane pod CRT, no to wtedy no już w to nie pogramy, ale mimo wszystko wydaje mi się, że wybór gier będzie bardzo duży, tak? Jeżeli sobie kupimy Kung-Fu Flasha, więc wydaje mi się, że tu mogę to polecić na pewno tego karta pod tym względem, że początkujący szybko sobie pogra. Natomiast taką podstawową rzeczą, której mi brakuje w porównaniu z Easy Flashem, to jest możliwość grywania kerneli. No tu jeden z moich widzów napisał, że dzięki temu trudniej jest coś zepsuć, tak? Niż w Easy Flashu. No może i tak, ale z drugiej strony, jeżeli już stwierdzimy, że mamy dość takiej prostej zabawy tylko w gierki, no to wtedy no nie możemy sobie na przykład wypróbować kerneli. Co możemy zrobić w Easy Flashu? Ale wydaje się, że na chwilę obecną jest to w zasadzie jedyna istotna zaleta Easy Flasha w stosunku do Kung-Fu Flasha, czyli te właśnie kernele. Dobra, słuchajcie, myślę, że to dzisiaj tyle. Na dzisiaj tyle. Będziemy próbować z tym połączeniem z PC-tem. Muszę sobie jeszcze trochę potrenować, zanim nagram odcinek. Natomiast ta składanka bardzo fajna, tak? Bardzo fajna. No i można łatwo wrzucić na kartę. No i zacząć grać zarówno z plików PRG, jak i sami widzieliście, mamy to też to przygotowane w formie składanek Easy Flashowych, tak? A jak ktoś ma tape karta, to może sobie wrzucić na tape karta. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Oczywiście życzę Wam szczęśliwego nowego roku, żeby był on lepszy. Na koniec tego starego udało się kilka odcinków nakręcić, no więc może w nowym roku też zaczniemy, ruszymy z kopyta. Do zobaczenia.